O! Proszę bardzo. Tak to wygląda w całości. Tu jest ta pleksa. Dzień dobry, witajcie serdecznie z tej strony Sławek może być orzeł. Jedziemy dalej szukać złota. Zatrzymałem się w pierwszym miejscu, gdzie nieopodal namierzyłem pewien zakręt, ale stan wody na dzisiaj nie pozwala mi tutaj poszukiwać. Tak wygląda woda w tym miejscu, w którym się zatrzymałem. Natomiast ja miałbym się udać nieco około 400-500 metrów tam za zakręt i następnie w las skręca takim ostrym łukiem, powiedzmy ta rzeczka. 18 minut dalej mam kolejny punkt, w którym się mogę zatrzymać, także jedziemy i zobaczymy, co tam się dzieje. Na razie nie biorę żadnego sprzętu, idę zobaczyć, jak wygląda sytuacja na miejscu nad wodą i będziemy dalej myśleć, co robić. No, powiem wam, że wody jest dość sporo. Przyszła odwilż po kilku dniach. Jest dzisiaj pomiędzy 8 a 10 stopni na dworze. Lekki wiatr, taki o 12-13 mil na godzinę. No czapkę mam jeszcze założoną, bo wiadomo, to jest styczeń, więc nie ma co przesadzać. Bardzo ładne miejsce, ale chyba podejmuję decyzję, że nie zostaję tu dzisiaj. Jeszcze kawałeczek się przejdziemy. Piękny kamol tam jest na środku. Tam jest taki wielki głaz. No nie wiem, no mam mały dylemat. Może spróbować? Cholewcia. No jak nie spróbujesz, to się nie przekonasz. Wróciłem do auta. Mam dylemat, bo tutaj jest brama. Jest tu co prawda chodnik i przejście dla turystów i dla ludzi z psami z okolicy. I tak teraz patrzę, kiedy ta brama była ostatni raz otwierana.
No wygląda, że chwilę temu, także tu jest kłódka, chyba nikt nie jeździł. No nic, tu moje auto stoi, zostawię po prostu kartkę w samochodzie, jak coś się będzie działo, to ktoś po mnie przyjdzie. Dobra, idziemy. Jedno miejsce sprawdzimy, bo mam w zanadrzu chyba jeszcze jedno miejsce dzisiaj objechać, póki ta pogoda jest ładna. Jest tu takie miejsce, gdzie ten głaz i tutaj spróbuję. Miejsce do pobierania materiału wytypowałem sobie, myślę, fajne, ale jest problem z ułożeniem płuczni dość blisko.
No i dobra, jest w punkt, możecie zobaczyć. Tu jest złocina, tu jest złocina, tu jest złocina, tu jest złocina. Idę do auta, zmienię sobie baterię w kamerze i zaniosę rękawiczki. Napiję się wody, jeszcze trochę tu podziałamy. Najważniejsze, że pierwsze wytypowane miejsce daje jakiś efekt. Połowa stycznia. Ptaszki ćwierkają. Słońce świeci. 10 stopni. O, jakiś piękny jastrząb. A wracając do tematu, idę do auta po podwodne oko. Skleiłem sobie takie podwodne oko. Zamówiłem pleksę 5 mm, taki kawałek 25 chyba na 30 cm. Pierwszy raz ciąłem pleksę metodą chałupniczą. Pierwszy kawałek mi popękał. Natomiast drugi już ładnie udało mi się wyciąć. Tak to wygląda w całości. Tu jest ta pleksa. Jest klej. No tak to mi klejenie wyszło jak wyszło. Natomiast jest tu założona mufa, której musiałem kołnierz obciąć w tym miejscu, bo nie miałbym jak dokleić tej pleksy do samej rury. Rura była dłuższa. Otwornicą nawierciłem sobie takie otwory, aby móc zrobić coś takiego i zaglądnąć sobie, co tam się dzieje. Wydaje mi się, że ona jeszcze jest za długa, ma około 20, 40, 50 cm. Tak się prezentuje. Nic nadzwyczajnego, ale może mi pomoże tam podglądnąć świat podwodny. Patyki, ale ładnie widać, ładnie. Co prawda słońca nie ma, pod tą skałę jeszcze mogę tam zaglądnąć sporo.
No powiem wam, że teraz było niebezpiecznie. Jeszcze wykopałem tego materiału, który tam się znajduje. No i wziąłem ten mój peryskop, nazwijmy to. Wchodziłem do wody i patrzcie co teraz. Gołymi rękami zaciągnąć nie wesoło. Było blisko. Mam już dziurę prawie do kolana, ale tam noga mi wchodzi pod tą skałę i pompa już się zanurza do otworów tych powietrznych. Dość ciężko jest. Jeszcze z 2-3 miski takie na sito. Przepłukam to, co jest. W międzyczasie zaniosę sobie część rzeczy do auta, bo nie jest tak daleko. Wrócę i tam bliżej przy aucie postaram wam się pokazać, co tutaj wydarzyło się dzisiaj. Oprócz ołowiu, który znajduje się, no i oczywiście złocin na płuczni, no to takie kamyczki mnie się spodobały dzisiaj. Tutaj WZ-ka. Ja akurat je odłożyłem na bok. Ten sobie zabiorę. A z tych brzydkich, no to wiadomo, tam jest ołów. Kawałek szkła, takiego dość grubego. Drut kolczasty. Zabiorę to, wyrzucę gdzieś do śmietnika. Jest tych złocin. Bym powiedział, jak na jedno miejsce, no to zabrałem wiaderko, bo miałem dzisiaj wiaderko. Także teraz sobie przerzucę to wszystko do wiadra, żeby mi nie uciekło.
Na miskę przepłukamy i pokażę wam, co udało się znaleźć. W sumie wczoraj jeszcze myślałem, że tak, przyjadę tu, ale rano zdecydowałem, że jadę tam, gdzie była wyższa woda na tym zakręcie rano, gdzie się zatrzymałem. Natomiast tu, gdzie byłem 2 lata temu, przychodząc i oglądając jakieś tam powiedzmy 100 metrów brzegu, uznałem, dobra, pod tym kamieniem jedziemy. No i z jednego miejsca. Wszystko z jednego miejsca. Jestem z siebie zadowolony dzisiaj. Tu jest ołów, a tu już są złociny. O, właśnie tu taka ładna się odkryła. Jak na złość słońce zaszło, byłby lepszy efekt, no ale bardzo dużo piachu czarnego, bardzo dużo. O, proszę. Piękne, piękne! <laughs> Zabieram to do garażu, do kanciapy i tam będę się z tym bawił. No nie, no to ta jest fantastyczna. Aha, jest! I tu jest potencjał. Tu jest potencjał i tam jest potencjał. Przyjeżdżamy tu następnym razem. Nie są to nuggety, wielkie kawałki, pikery. Są to znaczące dla mnie ilości, zwłaszcza po tym, jak znajduję jedną, trzy, pięć malutkich złocin. A dzisiaj już takie fajne kawałeczki. Łowca zabiera swoją zdobycz do domu i tam ją będzie oprawiał. A tymczasem prędko do auta, bo jestem głodny. Wjeżdża herbata z imbirem. Kopie, jest dobra. I dwa jaja z kanapką. Odpalam auto, jadę do domu. Posiliłem się po tym pięknym poszukiwaniu. 47 minut do domu. Myślę, że zasłużyłem na jakąś dobrą kawę. A Was zachęcam do subskrypcji tego kanału, do pozostawienia jakiegoś komentarza i nie zapomnijcie zostawić pazury do góry. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!